Ale mam na tym filmiku piękne zestawy od Bambama za tylko pięćdziesiąt pięć złotych. Cudowne, oryginalne, wykończone tiulem, z dresóweczki, no są naprawdę obłędne. Już pokazuję każdy kolor osobno. Szybki zoom, żeby tutaj pokazać, jak pięknie wykończona jest ta bluza. Mamy brokatowy napis. Proszę tylko spojrzeć, ale to jest piękne. I tutaj ten tiul tak rewelacyjnie ułożony, tak oryginalnie. Tak komplecik prezentuje się w całości. Oczywiście zdjęcia na modelce również tutaj się pojawią. pięćdziesiąt pięć złotych za całość. Rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto cztery na sto dziesięć, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem oraz sto trzydzieści cztery łamane na sto czterdzieści. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo cztery tysiące sto pięćdziesiąt jeden. I rozmiar? Przepiękny odcień różu na ten kolor. Selmo cztery tysiące sto pięćdziesiąt. I oczywiście rozmiar. Ukochana fuksja. Selmo cztery tysiące sto czterdzieści dziewięć. I oczywiście rozmiar. I kolorek zielony. Selmo cztery tysiące sto czterdzieści osiem. I dopisujemy rozmiar.